A przy okazji chyba też można trochę poduczyć ludzi, prawda? Bo jednak te MMA jest gdzieś tam jeszcze nie do końca dobrze odbierane przez wszystkich.
Chodzi ci o tych ludzi, którzy rozumieją MMA jako cały czas taką agresywną...
Chodzi o takich ludzi, którzy nie rozumieją tego, że będąc na dole można wygrać walkę.
Aha, chodzi ci o edukacja po prostu samej dyscypliny. Słuchaj, ja widzę duży postęp. Ja już chyba nawet kiedyś o tym rozmawialiśmy sobie razem. Wydaje mi się, że coraz więcej ludzi zaczyna oklaskiwać i doceniać obalenia. To już jest dużo, bo de facto to samo obalenie prowadzi do płaszczyzny, która w ich rozumieniu jest taka nudna, nie? A jednak to doceniają. Widzę, że efektowne techniki w parterze też już są oklaskiwane. Znaczy, że jest proces, że jest ewolucja. Tyle, że po prostu jak każda ewolucja, to musi trwać. No to się nie da zrobić dwoma galami. Społeczeństwo się zainteresowało MMA i teraz trzeba, tak jak kiedyś edukowaliśmy kilka tysięcy ludzi, którzy przychodziło na nasze gale najpierw do Championsa, potem na Torwar, tak dzisiaj miliony widzów przed telewizorami, ich też trzeba od początku tego nauczyć. Dlatego znowu jakby wracamy do tej formuły konfrontacji sztuk walki, żeby w ten sam sposób ich uczyć, skoro zadziałało coś, nie zmieniaj tego. Zadziałało to na mniejszym gronie, chcemy to teraz jakby zdublować na większą skalę, na jakby rynek globalny. Nauczyć ludzi MMA przez wytłumaczenie tego jako konfrontacja sztuk walki, bo to tak naprawdę zawsze będzie konfrontacją sztuk walki. Tylko tak jak powiedziałem, nie karate zapasów, ale sztuk indywidualnych zawodników. I jeżeli będziemy tak to pokazywać, jeżeli będziemy podkreślać charaktery zawodników, to jak oni walczą, opowiadać ludziom o tym, to wtedy będzie ciekawe starcie Daniela Dowdy, Krzysztofa Kułaka, bo wiadomo, że każdy trzynastolatek sobie będzie mówił, ciekawe co się stanie, czy Daniel go sprowadzi i tam założy mu dźwignię, czy Krzysiek go tam gdzieś uderzy, ubije albo zamęczy, tak? No i o to chodzi, żeby była historia przy okazji jakiejś walki.
To już na koniec, żeby ci nie zamęczać, sprowadziliście na trzynastkę dwóch Japończyków. Okazał się to strzał w dziesiątkę, naprawdę bardzo, bardzo ciekawe walki dali obaj. Na pewno są to, znaczy na pewno, ja nie wiem, ale zdaje mi się, że są dużo drożsi zawodnicy do sprowadzenia, ale pomysł na pewno trafiony. Myślicie dalej o tym, żeby ten rynek podbijać?
Słuchaj, bardzo, bardzo nam się spodobali zawodnicy japońscy, zresztą nie dlatego, że ich sprowadziliśmy, bo oglądaliśmy ich od dawna. W ogóle japońskie MMA to jest kolebka, w związku z czym wiemy, jak Japończycy walczą. Japończycy dają zamęczające, długie walki. Nam brakowało trochę takich walk. Zauważyliśmy, że main eventy często rozgrywają się krótko, co jest fajne w MMA. Natomiast chcieliśmy też pokazać, że MMA może toczyć się na pełnym dystansie czasowym i wydawało nam się, że taki klucz zaproszenia ciężkich do wykończenia zawodników się sprawdzi, no i się sprawdził. Tak, oba main eventowe pojedynki były rozegrane w pełnym dystansie czasowym. Ja myślę, że to fajnie, że ludzie mogli zobaczyć, że walka MMA to nie tylko Mamed Chalidow, który wchodzi, wskakuje i kolanem kończy walkę, albo Mariusz, który tam przejeżdża po przeciwniku, ale że to się może też taktycznie rozegrać. To było potrzebne.
Jaki macie pomysł na Dawida Oliwię, bo on chyba wszystkich zaskoczył. To jest, wygrał turniej wagi ciężkiej, ale to jest taki mały grubasek. Na pierwszy rzut oka nie mający nic wspólnego ze sportami sztuk walki. Tymczasem rozniósł wszystkich, okazał się niesamowicie groźnym zawodnikiem. I teraz co z nim? Marketingowo on się sprzeda. Raz to, o czym rozmawialiśmy, parterowiec. Dwa, nie wyglądający jakoś ciekawie, ale jest naprawdę fajny zawodnik z niego.
No właśnie, ja nie wiem, skąd ten brak sympatii u kibiców do Dawida Oliwii, bo jest to dziwne, nie? Jakieś tam buczenie, gwizdy, ja tego nie pochwalam, wydaje mi się, że każdego zawodnika trzeba szanować, każdego. I w ogóle życzyłbym sobie tego, żeby tak było na eventach, które ja przygotowuję. Bardzo bym tego chciał. Natomiast Dawid Oliwia pojawi się na 100% na KSW, jest obecnym mistrzem wagi ciężkiej, turniejowym mistrzem wagi ciężkiej Federacji KSW i wkrótce pojawią się informacje też na temat tego, z kim będzie walczył, a nie powiem ci teraz, ponieważ jeszcze nie wiem. Nie wiem nic, nie myśleliśmy jeszcze o tym.
No dziękuję, w takim razie czekamy na 14 i 15.
Dziękuję bardzo.